No i tak, hejka siemka, witam wszystkich. Dzisiaj oczywiście prezentacja mojej korowarki, bo sporo, sporo jest komentarzy e, typu e, Flaming, gdzie ją kupiłeś, ile dałeś, jak to działa, czy jesteś za, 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 zadowolony. I tak, e, co do ceny, bo tam sporo było komentarzy, a więc moi kochani, ta korowareczka kosztowała mnie trzysta trzydzieści osiem złotych, a z wysyłką kosztowała trzysta czterdzieści sześć. Tak, tak, także fajna cena, trzysta czterdzieści sześć złotych z wysyłką. Poszło to w miarę szybko, sprawnie. Linka do tej kor-, korowareczki, gdzie, gdzie kupiłem, zostawiam wam pod, pod filmem, także możecie sobie tam właśnie zobaczyć. Jest to ten sklep, w którym ja kupiłem tą, tą korowarkę, no jestem zadowolony. I co, tak pokrótce. Co do zasad działania, no to tak, często piszecie w komentarzach, ja zresztą o tym też mówię, że tu właśnie będę chciał wkrętarką, będzie, będzie lżej uruchamiać tą, czy że tak powiem, napędzać tą korowarkę, korowarkę. Jest zbudowany tutaj w ten sposób, że mamy tutaj taki wałek. E, tu muszę sobie dorobić jakąś tuleję, po prostu, żeby to wkrę-, na wkrętarkę przekładać, e, przekładać napęd. A tak to mamy po prostu korbkę, śruba tutaj, która nam blok-, blokuje się na wałku, przez to możemy tutaj wpływać na, na obrót. Także wkrótce też sobie tutaj do, do, dorobię takie przełożenie, żeby używać wkrętarki. Nie trzeba fak-, faktycznie dużo dawać wysiłku, żeby sobie radzić z takimi grubszymi prze-, przewodami. Bo tam na te moje pod-, potrzeby to nawet i ta korbka daje radę. Mm. Co jeszcze? No to jest takie jakby, e, celowanie, cen-, centrowanie przewodów. Można to przesuwać góra-dół. Nie wiem, czy widać w ten sposób na różne średnice przewodów. Można to też ściągnąć. Pytaliście, jak to w środku wygląda. A więc tak, tu jest w środku nóż, taki okrągły nóż, który cały czas się tutaj kręci podczas gdy my tutaj obracamy, przeciągamy też przewód przez, przez to. Ten nóż się po prostu rusza, kręci się. No i co? Mm. Ja sobie oczywiście w chwili obecnej nie wiem, tak że żeście widzieli, montuję tą korowareczkę w imadle. Chociaż ma tutaj możliwość przykręcenia gdzieś, gdzieś, gdzieś do stołu, no ale musimy sobie znaleźć na warsztacie spo-, odpowiednie miejsce pod to albo stolik. A tak to bym musiał to praktycznie mm, non stop odkręcać, przykręcać, także montuję sobie to e, w, w imadle, a po, po, podpatrzyłem to właśnie u naszego przyjaciela Maćka z kanału Macius Casting. Pozdrawiam Cię, Maciej. On właśnie też tą swoją korowarkę montuje w takim imadle, a więc ja sobie zamontuję ją i pokażę, jak działa. No także ja sobie właśnie w ten sposób tutaj montuję imadło, tą kor-, kor-, korowarkę. To mi zdecydowanie wystarcza. Nie wiem, czy widać, tak właśnie wygląda w środku. Zaraz postaram się jeszcze przepuścić przez nią przewód. No i tak, mam tu taki aluminiowy przewód. Postaram się jakoś to dobrze nakręcić. Wcześniej korowarka ustawiona. No i w ten sposób to się odbywa.
Także naprawdę idzie lekko, luźniutko. Przeszło. Także mam tu fajnie elegancko przecięty przewód. W takim twardszym okuciu wystarczy cyk. W takiej twardszej otulinie no ściągamy. I się elegancko nam tutaj wydobywa drucik, także fajnie działa przy takich grubych przewodach. Bardzo, bardzo <laughs> przyjemna praca się stała przez tą tutaj korowareczkę. No, także ja właśnie sobie ją w ten sposób montuję w imadle, mi to wystarcza. Korowarka naprawdę świetnie się spisuje. Też jestem z niej bardzo zadowolony, także polecam. Czy nie testowałem jej przy jakichś cięższych przewodach. Jak jakiś będę miał, oczywiście kwestia pewno ustawienia. Też pojawią się wkrótce jakieś filmiki. No i tak, moi kochani, no to na tyle taka no prezentacja, e, e, bo chcieliście właśnie widzieć, jak ona przecina, ile kosztuje, gdzie można ją kupić, jak to działa. <laughs> Tak po, tak pokrótce. No i nic, ja oczywiście nie chcę wam zajmować za dużo czasu. Standardowo, jak się podobało, zapraszam do łapkowania, jak nie, to w dół. Zapraszam do pisania komentarzy, zapraszam do oglądania reklam. Jeszcze jak macie jakieś pytania na temat tej korowarki, postaram się odpowiedzieć. No i kto nie subskrybuje kanału Flaming Recykling, zapraszam do subskrypcji poprzez kliknięcie tutaj tego flaminga i na poprzednie równie, równie ciekawe odcinki tutaj i tutaj i nic. Hejka, siemka, pozdrawiam serdecznie i do zaś.